Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy Skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Nie, myślę, że te wspomnienia, czy tam gdzieś tam ta atmosfera, <laughs> która była niefajna, już dawno przeminęła. Każdy robi swoją robotę i widać, że to zaczyna procentować. Duże zmiany w związku, ale również myślę, że duże zmiany, jeśli chodzi o kadrę, szczególnie tę kadrę naszą A w skokach narciarskich. Widać, że chłopaki są wypoczęci, zadowoleni, przygotowani do sezonu. Oczywiście ten sezon nie będzie łatwy, bo tak jak padło tutaj pytanie, że zaczyna się już w zasadzie początkiem listopada, a kończy w kwietniu, no to tak długiego sezonu jeszcze nie mieliśmy. Wprawdzie są tam pewne przerwy i to też spowoduje, ale z kolei są wyjazdy, bo mamy i Stany, których wcześniej nie było. Może tylko dlatego, że jedna impreza jest taka główna, bo jest w tym roku Mistrzostwa Świata w Planicy, więc każdy de facto będzie do tego głównie się przygotowywał, ale myślę, że cały sezon jest bardzo ważny i tutaj, tak jak Kamil powiedział, ważne jest to, żeby przetrwać cały sezon, a nie tylko początek czy koniec.
A konto tego długiego sezonu intensywnego chyba też kluczowe było, że bardzo szybko obsadziliście nowego trenera, bo on już właściwie pracował od kwietnia, więc ten okres jego pracy, przygotowań trwa mniej więcej tyle, ile będzie skakanie w zimie trwało.
Powiem tak, z doświadczenia i to bolesnego wiemy doskonale, że z trenerami, jeśli jest gdzieś tam zamiar związku, czy coś się dzieje, to trzeba rozmawiać dużo wcześniej, bo kwiecień to już jest taki okres, gdzie trener powinien przygotować właśnie się do szkolenia i koniec kwietnia to już jest w zasadzie rozpoczęcie. Patrząc na to, jak wcześniej było u nas, że chłopaki w zasadzie 3 czy 4 dni po zakończeniu sezonu zaczynali następny, no to z takim trenerem <laughs> trzeba byłoby się już w grudniu chyba dogadywać, żeby to wszystko było. A wiemy, że to jest bardzo ciężkie, bo no te rozmowy były z różnymi trenerami naprawdę i to z bardzo wysokiej półki, mniej znanymi, więcej znanymi. Powiem tylko tak otwarcie, że dużo z tych trenerów bardzo bało się przyjść do Polski ze względu na popularność w Polsce skoków i może nie na to, że sobie nie poradzą, ale z tym, że gdzieś tam wiedzą doskonale, że jak wszystko idzie pięknie, to są noszeni na tak zwanej lektyce, a później jak coś jest nie tak, no to ciężko to przeżywają.
Wojna jest niesamowita nie tylko na Ukrainie, ale też ta rywalizacja sportowa i sprzętowa w skokach jest też na niesamowitym poziomie. O ile rok temu Stefan Horngacher obalił nasze buty, o tyle teraz udało się zrewanżować i te buty zostały obronione. To
Na ten rok tylko w zasadzie. Nie no, FIS już troszkę wcześniej gdzieś tam przyklepał to, że te buty są dopuszczone według pewnych reguł, czyli ta asymetria zostaje, ten tył musi się pokrywać z centymetrami, które są razem z tą wkładką i to jest wszystko ok, bo taki był też gdzieś zamiar. No wiemy, że Stefan wyskoczył w trakcie sezonu z jakimiś innymi butami, które mu nie dopuszczono. No niestety spóźnił się, tak jak o co nas oskarżył wcześniej w Willingen, tak teraz on też zaniedbał to i do maja nie zgłosił tych butów, więc niestety nie zostały dopuszczone. Ale wiemy, że przymiarki już są takie, że od przyszłego roku chcą spowodować, że te buty będą zupełnie inne, czyli będą symetryczne, nieasymetryczne i pewnie ten tył tej gąbki też będzie zmniejszony. No zobaczymy. Wydaje mi się, że nie tędy droga, jeśli chodzi o same buty, ze względu na to, że te buty, które są asymetryczne, powodują, że zawodnikowi łatwiej jest zdecydowanie narty w powietrzu prowadzić. Oczywiście kwestia przyzwyczajania pewnie i na to będzie czas letni, żeby się przyzwyczaili zawodnicy do tego, ale nie wiem, czy tędy akurat droga.
Czy to są rzeczy, które de facto koniec końców się przekładają na długość skoku, czy tak naprawdę gdzieś tak mentalnie uspokajają chłopaków, że oni są wyposażeni w topowy sprzęt?
Wszystko ma, to jest tak po trochu i wszystko ma jakieś znaczenie. Na pewno i odległość, i też bezpieczeństwo, bo FIS cały czas powtarza, że dla nich najważniejsze jest bezpieczeństwo. Więc stąd też te redukcje tych wkładek, kątów butów, zapięcia, gdzieś tam kombinowano różne rzeczy. I de facto z jednej strony fajnie, że Sandro w tym momencie pyta zawodników, jakie są ich odczucia, bo to oni skaczą. Nie trenerzy, nie ci, którzy się zajmują tym sprzętem, tylko sami zawodnicy muszą jakby wyrazić swoją opinię i wtedy można budować ten najbardziej optymalny sprzęt, który no, nie tylko daje odległość, ale przede wszystkim bezpieczeństwo.
A pan jest troszkę rozczarowany i trenerem Horngacherem, i trenerem Doleżalem pod tym względem, że no, jednak byli trenerzy naszej kadry, a trochę tak no, konkurują w ten sposób z wami, w taki sposób, no, być może niekoniecznie elegancki. Czy pan po prostu traktuje, że biznes is biznes?
Dyplomatycznie.
Znaczy ja wiem doskonale, że no, oni teraz grają do innej bramki zdecydowanie, więc no, ciężko by było w tym momencie jakby wymagać od nich czegoś, żeby nie robili dla swojego teamu, bo jak byli w Polsce, to robili dla nas to, co jest najważniejsze. Na pewno troszkę mi jest szkoda tego, że właśnie gdzieś tam my pracujemy, bo to nie tylko ci trenerzy, ale cały sztab gdzieś tam pracuje nad tym, co nowego wymyślić, żeby było lepsze. Trener później sobie to w jakimś tam stopniu przypisuje, a później ma jakieś no, argumenty, z którymi może walczyć przeciwko, jeśli już jest w innym teamie. Może gdzieś tam w przyszłości trzeba byłoby wprowadzić klauzulę poufności czy coś w tym rodzaju. No chyba że FIS wprowadzi coś zupełnie innego, że całkowicie zabroni jakichkolwiek nowinek i tylko i wyłącznie określony ten sprzęt będzie, że nic nie będzie można zmienić.
Bo do tego gdzieś tam się przymierzają, bo chcą stworzyć katalog, który będzie sprecyzowany bardzo dokładnie, co można, a czego nie można.
A może czuje pan pewną satysfakcję, że wam się udało z tymi butami, że udało się je dopuścić, a Stefanowi Horngacherowi jednak nie?
Znaczy, satysfakcję bym miał, gdyby zawodnikom pozwolono na olimpiadzie w nich skakać, bo faktycznie jak popatrzymy, co było w Willingen, to było widać, że nie tylko chłopaki czuli się zdecydowanie pewniej w tych butach, ale było widać choćby po wynikach, że jednak pięciu zawodników w pierwszej dziesiątce na każdym treningu i zdecydowane wygrania, no to było widać, że to funkcjonuje. To też nie jest tak, że sprzęt jest cudowny i tak dalej, ale ten sprzęt choćby w jakiś tam stopniu dawał komfort, czy też pomagał w tym, no to jest naprawdę bardzo duży plus psychiczny dla zawodnika.
Ode mnie jeszcze, panie prezesie, na koniec pytanie o czołówkę. Czy ta czołówka, która tu przyjechała w komplecie, czy tam będzie konstans, tak jak w zeszłym sezonie, czy przewiduje pan jakichś zmian, że na przykład Niemcy dzięki Doleżalowi i jego sekretom od nas wyniesionym gdzieś tam będą tuż przed Austriakami, Słoweńcami czy Norwegami?
Myślę, że gdzieś tam Wisła jeszcze nie będzie takim odnośnikiem, co się wydarzy w Pucharze Świata. Ja myślę, że gdzieś tam koniec grudnia już będziemy wiedzieć, czy jest jeden z takich zawodników, który zdecydowanie faworyzuje i gdzieś tam jest na czele tej stawki. Choćby z tego powodu, że Wisła cały czas jest tą hybrydą i jednak bardziej przypomina lato niż tę zimę, mimo to, że tor będzie lodowy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa na pewno jest też taka, że mamy tę przerwę, która może bardzo dużo zmienić jeszcze w tym wszystkim.
3 tygodnie.
Prawdziwa zima pewnie zacznie się w Kuusamo, bo zazwyczaj tak jest. No i zobaczymy. No, patrząc po lecie, no to zdecydowanie stawiałbym na Dawida, który zmienił swoją technikę, wrócił troszkę do tego swojego starszego skakania i to naprawdę fajnie działa, więc mam nadzieję, że Dawid gdzieś tam przez tych parę tygodni, które teraz były do kolejnych startów już zimowych, nie tej techniki nie zaniedbał i będzie tak samo skakał, a jestem od niego pewny. Widziałem dużo skoków, czy to Piotrka, czy Kamila i pozostałych zawodników, również kadry B. Można być naprawdę bardzo dużym optymistą, ale ja zawsze jestem takim człowiekiem, który raczej mówi coś, jak się już czegoś dokona. Nie lubię jakby wyskakiwać przed szereg. W przeciwieństwie do często mojego poprzednika, <laughs> prezes Steiner lubiał gdzieś tam opowiadać o tym, jak jest cudownie, a później gdzieś tam zdarzało się rozczarowania. Nie zawsze, ale zdarzały się.
Na różowo.
Ale to też jest fajne, bo tam gdzieś w pewnym stopniu uzupełnialiśmy się, jakby nie było. I wy, dziennikarze, mieliście o czymś mówić. Mam nadzieję tylko, że gdzieś tam te nadzieje, czy to, co gdzieś tam widziałem i mam w sercu, to się spełni i będzie wszystko tak, jak sobie wymarzyliśmy.
Czy szef postawił jakiś plan minimum przed trenerem Thurnbichlerem i drużyną?
No Tomasz i cały sztab dostał już wytyczne dużo wcześniej, bo już na wiosnę, że przede wszystkim ta trójka najlepsza chłopaków, czyli Dawid, Kamil, Piotrek, mają wrócić do swojego najlepszego skakania, jakie jest, a pozostali mają ich gonić i mają punktować w Pucharze Świata, żeby nabierać jeszcze więcej takiej pewności siebie. Widzieliśmy już choćby po Pawle, który już można powiedzieć, że latem zaczynał się tam zadamawiać i pokazywał się z jak najlepszej strony. Ale żeby się to zimą wydarzyło, to są takie cele, nie stawiamy na pewno żadnych takich kryteriów. Oczywiście są pewne cele, które trzeba wysłać do ministerstwa i takie cele każdy zawodnik ma, ale przed trenerem takie wezwanie było i mamy nadzieję, że się spełni, bo lato było bardzo pozytywne.
To jeszcze spytam o prezesa Tajnera, bo wnuczka debiutuje w Pucharze Świata, więc takie pytanie, czy może myśleliście, żeby tam dać prezesowi machnąć chorągiewką wnuczce?
Dziękuję.
Powiem szczerze tak, że nigdy nie ingerujemy jakby trenerom w to, co się dzieje. To trener jest jakby tym pierwszym jakby członem tego sztabu i to on powinien decydować. Myślę, że gdyby taki pomysł był, to pewnie by tam nic nie stało na przeszkodzie. Pytanie jest, czy w ogóle prezes Steiner by chciał, bo jednak to jest trochę wyzwanie i to jest jednak jakaś tam odpowiedzialność, tym bardziej, że stoi ci na starcie osoba bardzo bliska.
To jeszcze o te ostatnie treningi, te wiślańskie spytam, bo wspominał pan oczywiście o tym, jak to wyglądało, ale o ten trening spytam, czy może ktoś pana tam zaskoczył tak jeszcze pozytywnie, oprócz tej naszej starszyzny chociażby?
No na pewno pojedyncze skoki niektórzy zawodnicy mieli naprawdę bardzo fajne. No, już Olek, który walczył kwotę do Pucharu Świata z Pucharu Kontynentalnego, na pewno Tomek Pilch, myślę, że Kacper Juroszek cały czas utrzymuje jakby się naprawdę na wysokim poziomie. Oczywiście ma pewne skoki, które cały czas gdzieś tam musi korygować, ale <clears throat> niektóre są naprawdę takie topowe. No, myślę, że jeśli chodzi o A-kadrę, no to wszystko wygląda tak, jak powinno wyglądać. To przygotowanie widać, że było naprawdę na wysokim poziomie i było widać jakby ich chęć skakania dalekiego, uśmiechy na twarzy i zadowolenie. Oczywiście no, gdzieś tam przyjdzie teraz moment taki tej bezpośredniej styczności z innymi zawodnikami i na jakim poziomie jesteśmy, bo jeśli skacze się samemu, to ciężko jest się odnieść. Można się odnosić do tego, co jest wewnątrz, ale nie odniesiemy się do tego, co jest jakby na zewnątrz u tych zawodników, których czasami gdzieś tam brakowało. Pojedynczo się pojawiali, ale później niektórych nie było, więc ciężko jest jakby w tym momencie powiedzieć, w którym dokładnie miejscu jesteśmy. Mamy nadzieję, że w dobrym.
Czy ponowny podział kadry pomógł w przygotowaniach, ułatwił je, żeby były też bardziej skuteczne, efektywne?
Ja myślę, że przede wszystkim to, co było przez te 2 lata, było wystarczające. Jednak to nie był na pewno błąd, że ta kadra była połączona. Na pewno gdzieś tam to zmęczenie materii się już pojawiło i najwyższy czas był taki, żeby te kadry rozdzielić.
Pół roku w skokach to jest wystarczająco, żeby coś wypracować przez nowego trenera?
Myślę, że tak. Jeśli ma się tak doświadczonych zawodników, to myślę, że to nawet mniej niż pół roku całkowicie wystarcza. Jeśli chodzi o młodszych zawodników, na pewno tego czasu trzeba więcej, ale tutaj jestem spokojny, bo jednak no, ta nasza trójca i tych dwóch zawodników, którzy jakby są teraz w tej A kadrze, ale też widzieliśmy, że w pucharze w letnim Grand Prix pojawiali się inni zawodnicy z B kadry, którzy też całkiem nieźle się prezentowali. Więc no, myślę, że całkiem, całkiem fajnie to wygląda i szczerze dzisiaj mogę powiedzieć, że te pół roku całkiem wystarcza.
Jeszcze ostatnie pytanie, nie wiem, być może ono było wcześniej. Co sądzisz na temat zachowania Michała Doleżala, który najpierw buty...
No było.
Właśnie, no nie, doszedłem później, dlatego chcę zapytać.
<laughs> Znaczy powiem tak, no wiadomo, że są jakby, można powiedzieć, dwie opinie na ten temat. Czyli jedna taka, że no pracują teraz zupełnie gdzie indziej, więc jakby grają zupełnie do innej bramki, więc no idą na swoje. Na pewno gdzieś tam niefajne jest to, że to nie oni wymyślili, jakby nie było te buty, tylko to jest cały sztab, który nad tym pracował i wiele, wiele innych elementów. Więc no tak jak mówiłem, no może w przyszłości trzeba pomyśleć nad jakimiś klauzulami poufności. Jeśli jesteś w danym kraju, nie możesz nigdy używać jakby argumentów to, co widziałeś. Z drugiej strony no, wiemy, że FIS przygotowuje też katalog, w którym będzie jasno i wyraźnie sprecyzowane, co można, a czego nie. Jeśli tak się stanie, no to ciężko będzie cokolwiek nowego gdzieś tam wprowadzić. To już będą naprawdę takie drobiazgowe rzeczy. Już są drobiazgowe i bardzo małe, a co dopiero jeśli ten katalog powstanie.
A zabolało cię to?
Myślę, że nie. Ja byłem przekonany, no już po tym, co Stefan zrobił w Willingen przed olimpiadą, no to było pewne, że jak Michał tam pójdzie, no to wie jeszcze kolejne 2 lata, które był u nas.